Witajcie w kolejnym odcinku, znowu o inkubatorze. W dzisiejszym odcinku będziemy prześwietlać. Dziś jest dziewiąty dzień. O. Zaraz będziemy prześwietlać, więc krótkie cięcie, biorę lampkę i prześwietlamy. Dobra, bierzemy jajko. Już raz prześwietlałem.
U was nic nie widać prawie, ale jest jajko
zapłodnione.
Drugie. Tu też pełne.
Szybko. Nie będę wszystkich prześwietlał na odcinku. Dwa rządki prześwietlę, albo jeden.
Tu też.
Lecimy z kolejnym.
Tu też.
Dobra, krótkie cięcie i zobaczymy, ile jajek jest zapłodnionych. Może jestem po cięciu małym. Jak można zobaczyć, są dwa jajka, trzy jajka niezapłodnione. Ale na razie włożę je. Zobaczymy, może i te dwa na pewno nie, a te może, nie wiem. Zobaczymy. Za chwilę się widzimy znowu. Dobrze, jestem po cięciu kolejnym. Jak można widzieć, znowu dziewiąty dzień. Wody trzeba trochę nalać. Te trzy jajka wywaliłem. O, lampka. Już tak nie widać przez lampkę, ale pierwsze 3-4 dni było widać w środku, ale teraz wszystkie są pełne. Więc chyba w tym odcinku to by było na tyle. Tu jest jeszcze ten od wody. Zostawię był. Także w tym odcinku to by było na tyle. Dzisiaj krótszy odcinek. Prześwietlanie jajek. No i co? No i do następnego. Cześć.